Dolnośląskie Centrum Sportu Na Polanie to jeden z najnowocześniejszych obiektów narciarstwa biegowego i biathlonu w Europie. Inwestycja samorządu województwa dolnośląskiego powstawała przez wiele miesięcy. Od września obiekt dostępny jest dla wszystkich. Chętnie korzystają z niego turyści z Polski, Czech i Niemiec. Oprócz sportowców amatorów Dolnośląskie Centrum Sportu służy również profesjonalnym zawodnikom biathlonowym. Do ich dyspozycji jest stadion zimowy i pełnowymiarowa strzelnica.
Pod względem zawodnika obiekt jest naprawdę przefantastyczny, ale no jestem tu pierwszy raz od ponad 6 lat. Kompletnie się zmieniło i no jest naprawdę fajnie. No i strzelnica teraz, jak widać, jest naprawdę super.
Byłem raz w 2016 roku, to były moje pierwsze zimowe zawody. No i teraz jestem po raz drugi po tylu latach. Zmiany są bardzo duże. Strzelnica w innym miejscu, w ogóle ten budynek, który tutaj powstał i to wszystko tak bardzo nowocześnie wygląda i no robi wrażenie po prostu. No na pewno dobrze jest mieć dobry obiekt pod nosem, powiedzmy. Także no to dużo ułatwia w takim rozwoju zawodnika.
Treningowi sportowemu sprzyjają także warunki klimatyczne, bo chociaż same Jakuszyce położone są na wysokości prawie 900 metrów nad poziomem morza, to klimatem przypominają alpejskie warunki na wysokości 1500 metrów nad poziomem morza. Dolnośląskie Centrum Sportu to obiekt przystosowany do organizacji najwyższej rangi zawodów mistrzowskich, pucharów i mistrzostw świata.
Na pewno będzie popularyzował biatlon, ponieważ wiele klubów dolnośląskich tutaj na pewno będzie trenować tą dyscyplinę. Mam nadzieję, że z tego ośrodka będą korzystały inne kluby z Polski. Przy współpracy z właścicielami tego obiektu może kandydować do Międzynarodowej Federacji Biathlonu o taką licencję międzynarodową. I jest to ośrodek, który by się kwalifikował, żeby taką licencję otrzymać. Oczywiście to nie następuje z dnia na dzień. Potrzebne są oczywiście wykonanie wytycznych, które Międzynarodowa Federacja Biathlonu wskaże i które trzeba wykonać, żeby takie imprezy jak Puchar Świata się tu odbywały, ale jest to obiekt, który ma taką szansę.
Jedno z najnowocześniejszych, najlepszych centrów tego typu sportowych w Europie była Justyna Kowalczyk, Adam Małysz, którzy z zazdrością patrzą na to, jak dzisiaj sportowcy będą się przygotowywali do sezonu, do własnych startów. Mówią, my takich warunków nie mieliśmy, więc mam nadzieję, że ta praca sportowców z tym profesjonalnym zapleczem też przełoży się na to, aby te wyniki sportowe były jeszcze lepsze.
Na Polanę chętnie przyjeżdżają również sportowcy amatorzy z Dolnego Śląska i całej Polski.
Od wielu lat Polana Jakuszycka to w zasadzie mekka amatorskiego sportu, głównie oczywiście narciarstwa biegowego w okresie zimowym. A w lato to teren, gdzie można w wspaniały sposób uprawiać zarówno biegi górskie, piesze, biegi na orientację, rowery.
Co ważne, do obiektu można dojechać bezpośrednio pociągami, a spacer z peronu na trasę zajmuje około minuty.
Wsiadają we Wrocławiu, jadą na Na Polanę Jakuszycką wysiadają i w rewelacyjnych warunkach mogą po prostu się przebrać, wykąpać, przygotować w ogóle do biegu, pójść pobiegać i wrócić. Tak samo zrobić te wszystkie czynności.
Echo24, Oliwia Stasiak.